Czekam już na nią pół godziny. Gdzie ona może być? Wiedziałam, że Lucy nie można zaufać. Zaraz pójdę do jej domu i zapytam, czy jest, czy nie. Nareszcie idzie. Hej, sorry, że się spóźniłam, no ale... No wiesz. Musiałam coś jeszcze załatwić. Aha, rozumiem. To co, idziemy? Pff, wiesz co? Mm, nie wiem. No, dzisiaj byłem umówiony z Krystal. No, ale przecież piętnastominutowy spacer nie zaszkodzi, nie? No. Chodź, znam fajne miejsce. No okej. Okay. Wow. To jest super. Wchodzimy do środka? No. Może zrobimy sobie jakiś masaż albo manicure, pedicure. Może. To właśnie to, nie ma czasu do stracenia. No okej, tylko coś taniego, bo wiesz, dużo pieniędzy sobie nie wzięłam. Okej, to chodźmy. Dzień dobry. Dobry. Dzień dobry. Chcielibyśmy może jakiś manicure albo pedicure. Hmm. Okej. Dwie osoby? Tak. Dobra. To będzie dwieście siedemdziesiąt dolarów. Hmm. Mam tylko sto pięćdziesiąt, a ty?
Mam siedemdziesiąt. Mam tylko dwieście dwadzieścia złotych dolarów. No to przykro mi. Nie starczy wam na manicure. Ale za to polecamy jeszcze pedicure, który będzie tylko kosztować sto złotych za osobę. O, akurat świetnie nam starczy. Bierzemy. Co ty na to? Mi to wszystko jedno. Dobra. Dziękuję bardzo. Proszę poczekać, poczekaj, zaraz się wami nasza ekspedientka zajmie. Chodź. Mamy trochę czekania. Mhm. Trrr, trrr. Czekaj, telefon zadzwoni, muszę odebrać. Halo? Tak? Nie, jestem teraz na pedicure. Co? O mój Boże. Ok, będę tam za jakieś pięć minut, dziesięć. Dobra, na razie. Pa. Słuchaj, muszę iść. Co? Dlaczego? Wiesz, w szpitalu leży moja mama. I muszę zobaczyć, czy z nią wszystko w porządku. Musimy, odwołajmy tę pedicure. Już zapłaciliśmy, nie ma odnowy. Ale jak jesteś taka... Niby jaka? Obiecanki, cacanki. Wszystko mi obiecujesz, a jakoś, te, jakoś tego nigdy nie spełniasz. Wiesz co? Nie wiem, czy chcę być nadal twoją przyjaciółką. Och, przestań, Nicole. O wszystko musisz się obrażać? Może ty się obrażasz. Wiesz co? Sama pójdę do tego pedicure. I świetnie, bo nie mam zamiaru z taką marudą jak ty rozmawiać. Zapraszam za mną. Dobrze. Dwadzieścia minut potem.
Gdzie ja teraz mam iść? Czyżbym zgubiła drogę? Wkrótce mój plan się powiedzie. Oj, jakaś, spa- jakaś szpara. Wejdę tam. A, gdzie ja jestem? Jak myślisz? L- L- Luna? Co ty tu robisz? O, przyjechałam, a co? W końcu będę mogła się na tobie odegrać. Haha. Nikt ci nie pomoże. Chcesz się założyć? Rodzice na pewno będą mnie szukać. Czyżby? Mamo? Co ty tu robisz? Hm. Nie jestem twoją mamusią. Pff. Powiedzieć jej prawdę? Tak. Jaką prawdę? Zaraz, zaraz. Nie mówicie chyba poważnie. Wszem mówimy. Urodziła cię pewna petka imieniem Luiza. Oddała się mnie pod opiekę, gdy zmarł. Tak, po jej śmierci zabrałam ciebie do domu. Zawsze chciałam posmakować twojej pysze, pysznej krwi. Ale niestety twój głupi ojciec na to mi nie pozwolił. W końcu teraz mogę się na tobie odegrać za to, że żyjesz. Twoja rodzina by mnie zniszczyła. To wy nie jesteście moimi rodzicami? W życiu.
Julia! O, pani mnie woła. To idź, bo ci jeszcze coś zrobi. Jaka znowu pani? Zaraz się okaże. Zostaw mnie. O. Co się wydarzy z Lucy? Czy umrze tak jak jej rodzice? Tego się dowiecie w czwartym odcinku z Życia Gwiazd. Tak, Życie Gwiazd. I poza tym chciałam wam na razie podziękować za te pięć subskrypcji. Tak jak obiecałam, nowy serial będzie za piętnaście góra, no piętnaście, dziesięć subskrypcji. Tak więc zapraszam do subowania i oglądania moich seriali. Y, jutro być może lub za tydzień nagrany będzie odcinek z moją przyjaciółką Kuki L P S. Tak więc nie będę teraz mojej postaci. Do zobaczenia jutro. A, i poza tym powiedzcie mi, o czym bym mogła kręcić vlog, bo zastanawiałam się zawsze, czy by kręcić vloga, czy nie. Napiszcie mi w komentarzach, a ja na pewno coś wymyślę. To do zobaczenia. Ciao!